Aby zaimportować kurs z poprzedniego semestru czy poprzedniego roku do obecnego kursu, nowego kursu dla tego roku, wchodzimy sobie do tego nowego kursu. To już jest kurs na nowy rok 2023-2024 i klikamy importuj. Teraz wybieramy kurs, z którego chcemy dokonać tego importu. Ja mam taki kurs o nazwie Quality. Wyszukam sobie ten kurs wśród moich starych kursów. To ten kurs Quality Engineering Lecture z 2022-2023. Wybieram ten kurs i klikam kontynuuj. Nie zmieniam żadnych ustawień. W tym momencie mam możliwość wyłączenia pewnych modułów lub tylko zadań czy elementów tego kursu. Ja zostawiam wszystko. Klikam następny i ostatnie potwierdzenie. Wykonaj import. Chwilkę to potrwa. Jestem w kursie Zarządzanie jakością w nowym 2023-2024 i cały kurs mi się tutaj skopiował. W kursie tym nie ma jeszcze studentów, a więc studenci się nie skopiowali do tego kursu.